Siemanko, z tej strony Michał, a ze mną jest
Majlo. <laughs> Dobra. Tak. Jakby się ktoś pytał, dlaczego Michał dzisiaj zaczynał odcinek, to dlatego, że wygrał parkura na lobby. Zrobiliśmy sobie po prostu...
Mistrz Parkura!
Tak. Dwa razy mnie przyjechał parkurem, ale jak robiłem sam parkura, to zrobiłem tamten parkur w minutę 17. Tak więc no. Dobra, Michał, tak więc idziemy już na tam, na te Bedwarsy.
No ja jestem tam, nie?
A, ja właśnie idę z parkura od tyłu na start. Sypor.
Wystarczy, że spadniesz.
Poczekaj. Piszę parkour start, może tu jest. Tak. Dobra, idę tam już do ciebie. Żeby nie było. Zostawcie oczywiście suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę i oraz komentarz dla zasięgu.
I zaczynamy!
Tak więc, Michał, dajemy dwójeczki. Bedwarsy 2 na 2, 2, 2, 2. Dobra. O, to jest ta mapa. Czemu?
Jaka, czekaj, bo ja patrzę, czy jakieś efekty mam.
To jest mapa taka jak na Hypixelu.
Co naprawdę? O, rzeczywiście.
No. Tak. To jest skopiowana mapa z Hypixela, nie?
Ej, typie, ja mam klasę Riches.
Co masz?
Ej, mogę wybrać Riches albo Tropiciel. Zostaje powiadomiony on, jak ktoś wejdzie jakiś wróg na nasz teren, to wtedy będę miał powiadomienie, albo Riches, że mam od razu nogawki i buty na start. To chyba Tropiciel.
Tropiciel, bo tak czy siak ma zbroję. Dobra, to więc Michał wybiera tropiciela, a mi się widzi...
Ale żelaznym.
Nie no, daj tropiciela.
Dobra, no to się widzimy na ręce.
Tak. <laughs> Dobra, jesteśmy już na kolejnej arence.
Ej, w ogóle dwie drużyny są eliminowane.
O, szarej i białej nie ma, dobra. Dobra, jesteśmy na kolejnej arence.
Czarno-białe.
Ja kupuję teraz, kupię ten, kupię, no, kamień kresu kupuję.
Ej, ja też, mnie też na niego stać, ale chyba nie kupię, jak ty kupujesz.
Kup beton.
Okej, kupić beton. Kurde, kupiłem wełnę. Nie no, żartuję.
I obuduj, nie? Dobra.
A co ja robię? <laughs> Nie macie, będę trzymał go w ekwipunku i czekał, aż wrogowie przyjdą.
Góra, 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 góra.
Wiem, ja będę tutaj przy łóżku.
Jest u góry. Jest. Dobra, rzuciłem go. Nie, nie rzuciłem go, jak? Typ, on mnie z kilku kratek atakuje.
Proszę.
Idzie. Na łóżko spadł! Na łóżko!
Dobra, on nie żyje.
Kurde, a ja spadłem w takie miejsce, ja spadłem w takie miejsce, że nie mogę wyjść. O, jest tu. Typ, ja tu będę ten. Teraz mogę użyć ciasteczka?
Po co ci ciasteczko?
No, wróżby daję.
Aha.
Dobra, idą, idą. Rzuciłem jednego i drugiego. On miał kilof. On miał kilof w ogóle, nie?
Aha. Dobra, muszę serio kilof kupić i do nich zaraz pójdę.
Ale taki... Ale on miał żelazny kilof, nie? A ja go rzuciłem i obu ich rzuciłem.
O!
Niszczę ich, bo oni tu idą znowu.
Spoko.
Dobra, spadł. Druga też, bo oni weszli sobie w dziurę po prostu. Oni myślą, że cztery kratki przeszkodzą.
<laughs> Dobra, ja mam...
I się po prostu, nie wiem,
Lecimy na nich? Tylko jak tu będą iść?
Ej, dostałem wróżbę. Uważaj na zaś...
Co mówisz?
Dostałem wróżbę.
I co ci mówią?
Że musimy uważać.
Kup wełnę.
Ja tu czekam na nich.
No wełnę kup... Dobra, ja pójdę kupić wełnę jak coś.
Ja go podkopuję.
Aha.
Typie, on się po prostu... Ja tu niszczę go po prostu do... Skoczył na łóżko. Spoko, zajął się nim.
Dobra. Dobra, szybko lecimy.
Mhm.
Kurde, no nie mogę stawiać.
Jest tu.
Widzę.
A ja nie mogę wyjść, bo znowu wpadłem w to miejsce dziwne. Poświęcę się dla ciebie. Oj, sorry.
Lecimy?
Poświęcę się dla ciebie specjalnie.
O, Michał, nie, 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 nie.
Co jest? Dobra, rzuciłem jednego.
<laughs> Tam dziura była. A, szybko lecę, lecę, lecę.
A zabijesz jednego? Ja też lecę od razu.
Oraz zniszczyłem.
Zepchnąłem jednego.
Ogólnie łóżka już nie mają.
A oni do nas przyszli po łóżko. Ale spokojnie jestem.
A. I spadł. Dobra.
Dobra, jaki my jesteśmy kolor?
Wyeliminowałem.
A żółci.
Żółty.
Dobra, to został nam morski, niebieski i czerwony.
Tak.
Jezu. Przydałby się na środek pójść.
Ej, teraz mamy... A nie. Ej, tu... A tu są diamenty, dobra.
Dobra.
Dobra, co ja tu mogę kupić? Nie stać mnie na to.
A ten, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby Maciej dodał intro.
Znaczy intro będzie. To już...
Typie, powiedziałem twoje imię.
A, tam niech wiedzą to. Tam bez różnicy, może...
Nie, wy...
Nie, imię może być tam Michał. Tam od razu panikujesz. Tak,
Nie, spadłem.
mam na...
Przy końcu. Coś mi rzuciło.
Aha. Aha. <laughs> Gaja wypadł poza świat. Mamy ciekawego teammate'a, ludzie. <laughs>
Najlepszy team w mieście.
Tak, jeśli ktoś się pytał, tak, na serio mam na imię Maciej. Jakby ktoś nie wiedział.
Ma na imię Marian Zdzichowski. Typie, mam 4 diamenty.
Tak.
Wiesz, co to oznacza?
Sharpness?
Nie.
Co znaczy? Co robi kuźnia?
Czyli będzie nam teraz... No to, że to będzie ten, inne przedmioty wypluwało.
Aha, okej. Inne? Co?
No, coraz lepsze.
Aha. Mam 2 diaksy. 4.
I tutaj teraz powinno wypadać. Albo to może szybciej idzie. Aha, to zwiększa szybkość tylko.
Ej, masz jednego diaksa?
Nie, nie mam żadnego. Co daje górnictwo?
Aha.
Aha, czekaj, co daje górnictwo? Czekaj, nie ulepszenie, może sklep.
Dobra, ja tutaj...
Ulepszenie to.
O, dobra, 6 diaksów. Ej, kupić tą zbroję, żeby było większe ochronienie jakby, czy sharpness? Sharpnessa biorę, nie?
No, sharpnessa.
Nie, jeszcze mnie na to nie stać, potrzebuję jeszcze 2. <laughs> Dobra. Lecimy jeszcze po jedne diamenty i mamy 8.
Dobra.
To ja już idę na środek, może czekaj, ja się już
Michał, dobra, to ty idź na środek, a ja się zajmę tym. Ja się zajmę, no,
tylko odkładam takie... Wiem czym.
łóżkiem.
Ja idę po szmaragdy jakby, nie?
Spoko.
Na środek. Ja się ogólnie gram na łóżku, nie?
<laughs>
Bo mi tak wygodnie.
Łowcę sobie ten.
Na środku jest czerwony, z żelaznym mieczem.
Kupię pułapkę.
Właśnie mnie goni.
Ja sobie rzeczy ten odłożę. Jeśli ty...
Typie, czerwony!
Gdzie czerwony?
Czerwony mnie zabił.
Aha, zabił cię.
Idzie do nas. Albo biegnę po niego.
Super, on jest cały diaksowy. On jest cały diaksowy, Michał.
Jak chcę, ma tylko spodnie i ten. Spodnie i budki.
A nie lepiej, żeby zaatakować go wspólnie?
Zaczął atakować.
O, superant.
Chyba po ciebie poszedł.
Tak, zdecydowanie. Michał, pomóż. Gdzie ty jesteś?
Poszedł po emeraldy. I stoję na kucaku. Mam 2 emeraldy.
Aha, okej. Dobra, tam.
Szybko biegnę po jeszcze inne i spadam.
Widzę ciebie tak, BTW.
Dobra, mam 4 emeraldy.
Mam następne dwa. Cześć.
Mam 4.
Idź tam. Musimy... Jak na razie...
Jeszcze tutaj powinien być.
Na razie trzymajmy te...
No mam jeszcze tutaj.
Dobra.
Mam 6.
Okej.
Dobra, spadamy. <gasps> Niebieski.
Gdzie, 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 gdzie?
Na dole i zginąłem. Do nas szedł.
Co?
Chyba. Nie. Po prostu był. I zabrał moje 6 emeraldów.
Ja, jak mnie ten... Wow.
Właśnie ten, który... Tego się nie da wygrać, bo my za długo się cackaliśmy, a my tego już nie wygramy, bo my się za długo cackaliśmy.
Ajajaj. No nie... No tak, tak. No trochę tak. Ale na pocieszenie zawsze możecie zostawić łapencję w górę.
Zostawcie łapkę, bo będę płakał.
Tak, Michał będzie płakał.
Jak nie zostawicie łapki, to... Jak nie zostawicie.
Tak.
Jak zostawicie, to będę się cieszył.
Tak. Będzie Michał się cieszył. Tak więc no.
Jezu, czerwony znowu mnie goni.
Ej, o, dobra, 9 diamentów mam.
Typie, mam 4 emeraldy i za mną goni czerwony chyba.
Ajajaj.
Jestem w bazie.
Aha, ja kupię ulepszenie do zbroi.
Mam 4 emeraldy. A tutaj nie ma nic za emeraldy, to są tylko za ten.
Dobra. O, kupię najlepszą ludziska rzecz na świecie, nie tutaj.
A tutaj to za emeraldy. Ej, typie, typie, spójrz na mnie. Spójrz. Spójrz na mnie.
Poczekaj.
Musisz to zobaczyć, to jest normalnie niebiańskie.
Ej, gdzie jest ten? To jest to?
Zobacz, zobacz na mnie.
<laughs>
Dobra, nieważne, już go nie ma.
No, dobre.
Hello, Janek. Maciej poznaj mojego przyrodniego brata.
<laughs>
Nazywa się Jurek 2.0.
O, Michał, musimy zbierać te emeraldy. Szybko chodź na środek, musimy wspólnie to zbierać. Ich jest tu! A, Michał, pomóż, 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 błagam cię, błagam cię, Michał, kolego.
Idę, idę.
Goni mnie niebieski. Goni mnie niebieski.
No chodź tu.
Jedno serduszko, jedno serduszko.
<gasps> Typie zepchnął mnie, z 5 kratek mnie bił. Z 5 kratek mnie bił.
Fuck. Kurde, no.
Typie, on mnie z 5 kratek bił. Dobra, zginął.
No ja
Stracił przynajmniej itemy.
Ojej. Smutno mi to powiedzieć, ale ludziska niestety przegramy. Tego już się nie da wygrać. Byśmy musieli... Idzie niebieski, niebieski idzie, niebieski. Robisz go, robisz go. Robisz go, Michał!
Nie! Typie, ja nie wiem, czym on mnie bije, nie wiadomo jak daleka, a poza tym miałam laga.
Ajajaj, no te lagi są akurat minusem tego. Jest finał ogólnie.
Ale poczekaj, za chwilę wracam.
Dobra. Okej, tak więc Michał wróci za chwilę. A teraz będzie cięcie i sobie poczekamy. Dobra, tak więc był to koniec odcinka. Ja was żegnam z Michałem. Możesz się pożegnać.
Pa, pa.
No, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, zalajkować oraz dać komentarz dla zasięgu. Tak więc ja was żegnam, do następnego. Pa, pa.
Instagramy.
Tak, Instagramy w opisie Reksiuro i Majlo podłoga i ty. Do zobaczenia.